W tym filmie będziemy rozmawiali na temat najlepszych aplikacji do nauki języka angielskiego, które możecie zainstalować na swoim telefonie. I co więcej, każda z tych aplikacji, które przedstawię standardowo jak na moim kanale, będzie całkowicie bezpłatna. I od razu Wam mówię, lepszych aplikacji niż te, które Wam przedstawię, nie znajdziecie, dlatego że zanim nagrywam dowolny film na dowolny temat, to jak sami wiecie, testuję mnóstwo różnych aplikacji, sprzętów, urządzeń, aby mieć dosyć dużą skalę porównawczą. Na wstępie od razu Wam powiem, spodobał Ci się mój film, nie zapomnij go subskrybować, nie zapomnij polubić i może polecić swoim znajomym, jeżeli uznasz, że też warto, żeby oni się uczyli języka angielskiego i ten angielski był dla nich bezpłatny. Przejdźmy do najlepszych aplikacji do nauki języka angielskiego. Zacznę nietypowo, dlatego że nie najlepszą przedstawię na końcu, ale na samym początku. Aplikacja najlepsza z najlepszych to mianowicie jest to aplikacja taka z pszczółką. Na niej będziecie mogli się uczyć nie tylko wymowy prawidłowej w języku angielskim. Pamiętajcie, że Fun Easy Learn ma w sobie dwa rodzaje, jeżeli chodzi o język angielski. Amerykański angielski oraz typowo angielski, czyli z Wielkiej Brytanii. Ja osobiście korzystam z amerykański angielski, dlatego że to jest taki powszechniejszy język. Tylko pamiętajcie, że amerykański angielski ma w sobie mniej dokładną wymowę, czyli wiecie, takie oni bla, bla, przeciągają niektóre słowa, a brytyjski angielski jest dużo bardziej taki wyrazisty, ale ogólnie rzadziej wykorzystywany, bo jak oglądamy filmy, to jest jednak amerykański angielski. Fun Easy Learn będziecie uczyli się prawidłowej wymowy, pisania, słuchania, rozumieniu ze słuchania. Cała aplikacja jest oparta na grach polegających na nauce języka angielskiego, z czego warto wspomnieć, że będziecie w tej aplikacji się uczyli zarówno słów, zarówno gramatyki, ale i także całych zdań. Ta aplikacja Fun Easy Learn nauczy Was kilku tysięcy słów, kilku tysięcy zdań całym po angielsku, czyli can I park here, czyli ogólnie różnych użytecznych zdań, które będziecie mogli wykorzystywać i one będą Was uczyły także logicznego zastosowania innych poznanych słówek, która też nauczy Was właśnie ta aplikacja. Aplikacja ta wygląda tak, jak mówiłem Wam, tu jest plaster jakby miodu. Są wszystkie lekcje podzielone na jakieś tam klasy tematyczne. Oczywiście jak każdą klikniecie, to ona się Wam o kolejne lekcje otworzą, lekcje w lekcji na lekcjach. No ale tutaj mówimy teraz o słowach. A możecie z boku, jak sobie przewinę, to się uczyć całych zdań. Oczywiście zdania także są podzielone na lekcje tematyczne, potem lekcje podzielone na kolejne podlekcje, no i macie różne gry do tych lekcji, czyli taką, jaką byście sobie chcieli, możecie wybrać. I teraz bardzo ważna informacja o tej aplikacji, mianowicie w wersji takiej podstawowej, czyli bez niczego, jak będziecie z niej korzystali, nauczycie się co najmniej 500 słów i co najmniej 300 ponad zdań, z czego ta aplikacja za każde uczenie się zdań, rozwiązywanie tych zagadek angielskich, czyli gierek, Jak będziecie je dobrze rozwiązywali, będziecie powtarzali też codziennie swoje lekcje, ogólnie sobie przypominali lekcje tutaj do menu, idziecie i sobie nauczone i potem je znowu powtarzacie, to Wam daje to za każde ukończenie prawidłowej lekcji tak zwane kwiatki. To jest taka waluta w tej aplikacji. W tej aplikacji za wszystko dostajesz kwiatki, jak prawidłowo rozwiązujesz zadania. I co jest najważniejsze dla Was, że za 20 tysięcy kwiatków, to jest niedużo, 20 tysięcy kwiatków, czyli tylko wirtualnej waluty zdobywającej się, którą zdobywasz właśnie w tej aplikacji, możesz kupywać miesięczną subskrypcję bezpłatną, która otworzy Ci dostęp do różnych poziomów. A, bo o tym nie wspomniałem, ta aplikacja jest dla osób początkujących, średnio zaawansowanych, mocno zaawansowanych. Ona jest na każdym poziomie odpowiednia, dlatego że ona ma wiele różnych poziomów w sobie nauczania. No i jak wykorzystasz właśnie te kwiatki, ja powiem Wam, że 20 tysięcy kwiatków kosztuje subskrypcja pełnej aplikacji, czyli wszystkich poziomów, wszystkich zdań, wszystkich słów, żeby Wam odblokowało kilka tysięcy słów, kilka tysięcy zdań całych gotowych i wiele innych dodatkowych możliwości. To te 20 tysięcy kwiatków to co miesiąc spokojnie uzbierasz, po prostu się bawiąc tą aplikacją, tak około 20-25 minut dziennie. Co miesiąc zbieram spokojnie, bardzo dużym luzem, żeby nie powiedzieć tego polskiego powiedzenia z palcem, mogę uzbierać 20 tysięcy kwiatków i co miesiąc kupywać, czyli tak naprawdę za te kwiatki wymieniać pełną subskrypcję tej aplikacji. Korzystam z tej Easy Fun Learn już ponad 65 dni i codziennie tak około 20-30 minut dziennie się z niej uczę. I mogę Wam zagwarantować, że w ciągu 65 dni korzystania z niej po 20-30 minut dziennie ja się nauczyłem więcej z tej aplikacji przez te 2 miesiące, niż mnie nauczyli przez 4 lata, jakie miałem język angielski w szkole. A nawet powiem więcej, nauczyłem się tej aplikacji dużo więcej niż przez 4 lata w szkole, kiedy mi tukli język do głowy. Dlatego właśnie szczególnie polecam Fun is Learn, tą aplikację do nauki angielskiego. Jest naprawdę moim zdaniem jedną z najlepszych. No dobra, ale to była taka jedna aplikacja, ale jeszcze przecież są inne aplikacje, które też warte są uwagi. A mianowicie koniecznie sobie zainstalujcie też na telefonie Diki. Diki jest to nic innego jak słownik angielsko-polski, polsko-angielski, z czego on się różni tym od typowych innych słowników, że nie tylko w nim przetłumaczycie sobie wyrazy z angielskiego na polski, z polskiego na angielski, ale jeżeli szukacie jakiegoś słowa, to on Wam od razu pokaże przykładowe zdania z użytym tym słowem, czyli możecie się uczyć także całych zdań z użyciem danego słowa, które wyszukiwaliście, a dodatkowo wszystkie te zdania, które są użyte, czy wyrazy słowa są tłumaczone przez native speakerów, czyli dowolnego słowa, jakiego szukacie, one Wam przetłumaczy się z angielskiego na polski, z polskiego na angielski. Dodatkowo pokażę Wam przykładowe zdania z użyciem tego słowa, którego szukaliście i dodatkowo przy każdym zdaniu, przy każdym słowie będziecie mieli głośnik, który jak naciśniecie, to będzie wymawiał to native speaker w tym języku, w którym właśnie się uczycie, czyli w angielskim. Jest to bardzo dobra aplikacja. Od razu mówię, jak szukacie słowników do angielskiego innych, nie ma co instalować. Niestety Diki pracuje online, czyli musicie mieć dostęp do internetu.
Ale to się rekompensuje z tego powodu, że ten native speaker z różnymi zdaniami, które będziecie używali, czytali w tej aplikacji, ona bardzo szybko będzie Was też uczyła wykorzystywania danych słów i jak poprawnie wymawiać całe różne zdania w języku angielskim. Diki jako słownik zdecydowanie najlepszy i też bardzo potrzebny właśnie do nauki języka angielskiego. Kolejna aplikacja, która bardzo Wam się przyda, jest to mianowicie, inaczej mówiąc, jest to aplikacja, dzięki której będziecie mogli sobie czytać proste historie w języku angielskim, będziecie uczyli się wymowy, ale przede wszystkim czytania ze zrozumieniem prostych historii języka angielskiego. To nie są takie proste historie jak Ala ma kota, kot ma ale. To są historie bardziej takie rozbudowane, czyli artykuły, różne jakieś opisy, czy jakieś tam kawał opowiadania. Jest to bardzo dobra aplikacja, aby się nauczyć czytania ze zrozumieniem. Chociaż wracając jeszcze do Diki, od razu Wam powiem, że jak siebie zalogujecie na niej, też będziecie mieli dostęp do dodatkowych tekstów czytanych, mianowicie do różnych podcastów, będziecie tam mieli dostęp czy do czytelniczych treści. Dlatego jeszcze raz, Diki koniecznie trzeba mieć przy nauce języka angielskiego. Następna aplikacja jest to o nazwie 90 tysięcy słownictwo angielskie. Jak sobie wpiszecie 90 tysięcy na Google Play, to od razu ją znajdziecie. 90 tysięcy słownictwo angielskie jest to aplikacja bardzo rozbudowana, tak jak jej nazwa sama mówi. 90 tysięcy słów będziecie mogli się nauczyć za friko po angielsku. Ona bazuje tak samo jak Fun Easy Learn na obrazkach, czyli obrazki macie podpisane w języku polskim, w języku angielskim, poprawidłowa też ich wymowa. A ta 90 tysięcy słów ma jedną taką wadę, która jest wkurzająca, mianowicie bardzo często wywalają w niej reklamy, bo w tych poprzednich w ogóle nie wywalają reklamy, w ogóle nie ma poprzednich reklam, które Was wkurzają. Niestety w tym 90 tysięcy słów będą reklamy Wam wywalać, co ileś słów będziecie się uczyli. Powiem Wam też jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie moje podejście jest takie, że jak widzicie, aplikacji na samego Androida czy na telefon jest mnóstwo bezpłatnych. Polecam Wam, instalujcie wszystko, co jest bezpłatne. Oczywiście nie wszystkie naraz, bo Was one zmęczą, ale instalujcie sobie jedną bezpłatną. Nawet jak jest z niej parę tylko lekcji bezpłatnych, to ją instalujcie, uczcie się z niej. Jak ją przejdziecie, to nie kupujcie płatnej wersji, tylko ją wywalajcie, dlatego że one wszystkie poszerzą też Wasze horyzonty i możliwości korzystania z języka. Oczywiście niektóre są dla początkujących i cały czas będziecie mieli apple, banana i takie dalej. I takich już wtedy nie instalujcie, jak macie te podstawy, tylko wtedy dobierajcie aplikacje, które są już na wyższych poziomach. Mimo że są darmowe i okrojone niektóre inne aplikacje, to też Wam wniosą coś dodatkowego dla Waszej nauki. A jeśli naprawdę podchodzicie ambitnie do języka angielskiego i naprawdę chcecie go się nauczyć, a nie tylko sobie mówić, że o, chcę się go nauczyć, no to trochę tam sobie podbijacie w tym angielskim i tak naprawdę uczycie się tylko po to, że niby coś robicie, ale do końca Wam nie idzie i potem macie wymówkę, że no nie mam zdolności językowych, to powiem Wam, to sobie sami wmawiacie, że nie macie zdolności, bo nie chce Wam się uczyć i nie chce Wam się ruszyć dupy. Jeżeli naprawdę podchodzicie do tego, że chcecie się angielskiego nauczyć, od razu Wam polecam też pobieranie sobie, szukanie różnych audiobooków. W tych aplikacjach, które wcześniej wymieniłem, macie też Audio, historie, które możecie wysłuchiwać, ale dodatkowo audiobooki, czyli jakieś książki bardzo dobrze, które są na przykład wyraźne, Mr. Małpą, które byście mogli sobie szukać, czyli takie kryminalne przygody, jakbyście sobie obsługiwali, czy Anię Zielonego Wzgórza po angielsku, to są proste historie, które też Was uczą nie tylko osłuchania się z językiem, nie też zastosowania zdań, ale także rozumienia danego tekstu. Swoją drogą mógłbym Wam polecić przecież radia BBC, American Country, Woodstock, amerykańskie radio, które ja osobiście słucham przez internet i jest o tyle dobre te radia, że tam zawsze <laughs> mówią w języku angielskim i też się osłuchujecie z różnymi sytuacjami, które oni komentują i się dzieją one na świecie. Z mojej strony to tyle na temat, jakie wybrać, jakie są najlepsze aplikacje do nauki języka angielskiego. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli ktoś mógłby jeszcze dodać i polecić jakieś aplikacje, bo na pewno wszystkich nie znam, na pewno są jeszcze jakieś, które są zdecydowanie warte uwagi. Podzielcie się nimi też w komentarzu. Miło mi będzie, jak docenicie moje filmy, dacie jakiś komentarz, czy polubienie i subskrypcję. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam do następnych. Cześć!